Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym wieczorniku. Dzisiaj o tym, dlaczego niektórzy nie mogą otrzymać rozgrzeszenia. Cieszę się, że możemy się po raz kolejny spotkać, że trwasz w tym adwentowym postanowieniu. Jeżeli doświadczasz łask, to dziękuj za to Panu Bogu. I teraz też chciałbym, abyś popatrzyła, popatrzył na to, czy ta pora, o której słuchasz tego rozważania, jest dla Ciebie dobra. Czy w różnych godzinach, w różnych porach słuchasz tego rozważania, nie wiem, o dwudziestej, dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, czy masz stałą godzinę? Czy masz stałą godzinę? Proponuję Ci, oczywiście w wolności, bo domyślam się, że możesz mieć różne zmiany w pracy, dzieci mogą chodzić w różnych porach spać, jeżeli masz na przykład kilkoro dzieci w różnym wieku, możesz mieć jeszcze jakąś pracę do wykonania i to jest kwestia bardzo elastyczna i indywidualna. Ale mimo tego, mimo to zachęcam, na ile to jest możliwe, do stałej pory. Do stałej pory i żeby już po tym rozważaniu naprawdę postarać się odłożyć inne rzeczy i pójść spać. Żebyś była wypoczęta, żebyś był wyspany. Sen jest niesamowicie ważny i to nie jest oznaką lenistwa, tylko dbania o zdrowie. Naprawdę być może są rzeczy, które nie uciekną. Być może już nie trzeba przeglądać yy, pewnych spraw, wiadomości, może warto się na spokojnie położyć. I ustaw sobie taką porę wedle swojego harmonogramu, żeby to była taka pora, że modlę się, słucham rozważania, wyłączam telefon, komputer, co tam masz, gaszę lampkę. I to jest właśnie też, dlaczego przy odejściu pod koniec odcinka gaszę lampkę, żeby właśnie też Ci pokazać, że pora zgasić wszystkie lampki i światełka i naprawdę pójść już odpoczywać i zregenerować się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Dziękuję Ci, że tutaj jestem. Proszę, pomóż mi poukładać mój dzień, aby panowała w nim jak największa harmonia. Panie Boże, Ty jesteś Stwórcą świata, co rozważam na kartach Pisma Świętego. Świat, który stworzyłeś, był pięknie, harmonijnie poukładany. Wszystko było stworzone w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Na wszystko była pora, miejsce i stworzone dobre warunki. I także pomóż mi, chociaż jest to czasami bardzo dla mnie trudne, pomóż mi tak harmonijnie poukładać mój dzień, a szczególnie wieczór, kiedy być może jeszcze jest sporo obowiązków, kiedy jeszcze dużo czynności jest do wykonania, do nadrobienia, żebym miał takie światło, przekonanie, co jest najważniejsze i czym jeszcze naprawdę muszę się zająć, a co jest drugorzędne, trzeciorzędne i naprawdę tego już nie muszę robić, żeby wypocząć, żeby mieć siłę na, rege- na regenerację. Proszę Cię o tę łaskę i modlę się o nią. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Józefie, módl się za nami. Teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju. Nadal trwamy przy tym pierwszym wersecie, pierwszym rozdziale, przepraszam, który jest niesamowicie ważny i ma wiele motywów. Rozdział pierwszy, werset od dwudziestego ósmego. Bóg im pobłogosławił, mówiąc: rośnijcie i mnóżcie się, napełnijcie ziemię i sprawujcie opiekę nad nią. Kierujcie rybami morskimi, ptactwem z przestworzy, wszystkimi bydlętami, całą ziemią i wszystkimi płazami czołgającymi się po ziemi. Odniosę się jeszcze do wcześniejszego, wczorajszego fragmentu, werset dwudziesty siódmy. Pan Bóg stworzył człowieka, na wzór Boga go stworzył, stworzył mężczyznę i kobietę. I mamy tutaj trzy elementy. Najpierw stworzenie człowieka, mężczyzny i kobiety, czyli są stworzeni.
Dalej, to co mamy dzisiaj, Bóg im pobłogosławił. Mamy drugi punkt, błogosławieństwo. Trzecie, rośnijcie i mnóżcie się, napełniajcie ziemię i sprawujcie opiekę nad nią. Napełniajcie ziemię. W innych tych tłumaczeniach jest, abyście zaludnili ziemię, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię, czyli jest powołanie do tej miłości, relacji intymnej, której owocem są dzieci. I teraz ktoś powie, być może będzie wiele takich sytuacji przed Bożym Narodzeniem, kiedy ludzie będą przystępować do spowiedzi przedświątecznej, nie mogę otrzymać rozgrzeszenia. Dlaczego? No jesteśmy razem, kochamy się, mieszkamy razem. No co prawda nie mamy sakramentalnego małżeństwa, sakramentu, ale wszystko inne, dbamy o dzieci, wychowujemy, jesteśmy uczciwymi ludźmi, chodzimy do kościoła, modlimy się. Co Kościół od nas chce? Moi drodzy, to, czego Kościół chce, to to, aby wskazać wam Słowo Boże. Kościół chce wskazać wam Słowo Boże i to, w jaki sposób Pan Bóg poukładał pewne sprawy. I my tak naprawdę w tym wszystkim nie kłócimy się z Kościołem, tylko z Panem Bogiem. Bo Kościół nie wymyśla pewnych zasad, żeby ludziom utrudnić życie, ale aby pokazać, gdzie jest źródło tego, co Pan Bóg zaplanował dla człowieka, żeby relacja była jak najlepsza. Czyli najpierw mamy relację, potem błogosławieństwo i potem tę relację intymną, płodną, która daje życie, nowe życie. Jeżeli ktoś najpierw się poznaje, czyli punkt pierwszy, omija Boże błogosławieństwo, punkt drugi, i przechodzi do punktu trzeciego, przechodzi do punktu trzeciego, czyli tej relacji intymnej, która się wiąże w sposób biologiczny z poczęciem dziecka, no to odwraca się od Pana Boga, odwraca się od Bożego zamysłu. Grzech, tutaj też będziemy o tym mówić w trzecim rozdziale, polega na tym, że ludzie odwrócili się od tego, co Pan Bóg powiedział. Pan Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich, przepraszam, nie jedzcie, nie jedzcie z jednego drzewa poznania dobra i zła, a oni zjedli. Czyli odwrócili się od tego, co Pan Bóg im powiedział. Grzech jest odwróceniem się od Bożego wskazania, Bożego przykazania. I teraz tak, Pan Bóg daje to wskazanie.
Chcę wam błogosławić, ale człowiek, błogosławieństwo jest obecne w sakramencie. Poprzez sakrament spływa, nie w urzędzie cywilnym, w urzędzie miejskim, państwowym. To nie, tam nie ma tego błogosławieństwa Bożego. Jeżeli ktoś jest przy punkcie pierwszym i podchodzi do punktu trzeciego, odwraca się od Pana Boga, nie chce błogosławieństwa, no to pytanie, jak człowiek potem chce otrzymać łaskę od Pana Boga w sakramencie innym, w sakramencie pokuty i pojednania. I Kościół mówi, posłuchaj człowieku, jaką wartość Pan Bóg ci daje w swoim błogosławieństwie. To błogosławieństwo jest po to, żeby twoja relacja była jak najpiękniejsza, na wzór i podobieństwo Boga w Trójcy Świętej Jedynego, na którego obraz jesteś stworzony. Boga, który jest miłością, jednością, harmonią. Boga, który jest pokojem. I On chce, żeby twoja relacja małżeńska, rodzinna tak wyglądała i to jest potrzebne, to błogosławieństwo. I dlatego, moi drodzy, to jest tak ważne. Błogosławieństwo, którego Pan Bóg udziela w sakramencie małżeństwa. Małżeństwo przez was zawarte, ja w imieniu Kościoła, powagą Kościoła potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Właśnie ta Trójca, stwórzmy człowieka na nasz wzór i podobieństwo, jest tutaj zaproszona do relacji tych dwojga osób, mężczyzny i kobiety. Właśnie Słowo Boże, dobrze, że rozważamy. Niech to Słowo Boże przenika nasze serca, niech ociepla nasze serca Bożą miłością, po to, abyśmy przyjmowali to Słowo Boże, abyśmy też przyjmowali naukę Kościoła, której być może czasami nie rozumiemy, ale to, co głosi Kościół, wypływa stąd. Naprawdę to wszystko wypływa ostatecznie stąd. Niech Słowo Boże daje Ci otuchę, nadzieję i prawdę. I prawdę, która prowadzi do wyzwolenia i do dobra, i do Twojego szczęścia. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro. Zachęcam do udostępnienia, do zaproszenia tutaj innych, do zostawienia lajka, łapki w górę, żeby do większej ilości osób w internecie dotarł, dotarł ten film. Teraz zachęcam, abyś pozostawił tutaj w komentarzu intencję.
Dzisiejszego dnia. Tę intencję duchowo składamy przy sercu Józefa Śpiącego i teraz w tej intencji modlę się, w Twojej intencji. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na dobrą noc i spokojny sen. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra.